Jestem Władysław Broniewski, jestem poetą.
Urodził się pan w Płocku?
Tak. Stał nad Wisłą złoty, złoty dom z ogrodem, nad wysokim wzgórzu mazowieckim. To był mój ukochany dom przy ulicy Warszawskiej, z pięknym ogrodem i kilkunastoletnim dębem, który rozpościerał se, swe konary nad podwórkiem. Wyrastałem w rodzinie, gdzie kultywowano polskie tradycje, choć Płock był pod zaborem rosyjskim.
Jak długo mieszkał pan w Płocku?
W Płocku chodziłem do, do gimnazjum polskiego, pierwszego, pierwszej szkoły, w której był polski język. Wraz z kolegami należałem do, do drużyny skautowej i wraz z nimi po, y, w tysiąc dziewięćset piętnastym roku poszedłem do Legionów Polskich Józefa Piłsudskiego. Po odzyskaniu niepodległości nie wróciłem już do Płocka. Zamieszkałem w Warszawie, gdzie rozpocząłem studia.
Jak wspomina pan miasto rodzinne?
W Płocku tworzyłem swoje pierwsze wiersze o wolności i miłości. Potem często w swych utworach pisałem o mieście rodzinnym i Mazowszu, bo kocham to miasto. Gdy myślę o lesie, chciałbym być w Łącku, Barwinie lub Słupni. Gdy myślę o pięknych wodach, tak jakbym patrzył z płockiego Tumlu. Gdy myślę o rodzinnym domie, widzę pod dębem siebie, gdzie stawiałem pierwsze kroki i czytałem pierwsze książki.
Czyli które spośród pana licznych utworów są najpiękniejsze?
Poemat Mazowsza, najważniejsze słowa zawarłem w wierszu Mój pogrzeb. Mnie ta ziemia od innych droższa, ani chcę, ani umiem stąd odejść. Tutaj Wisłą, wiatrami Mazowsza przeszumiało mi dzieciństwo i młodość. W moim oknie pole i topole. I ja wiem, że to właśnie Polska.
Poeta rzeczywiście po śmierci wrócił do Płocka.
Pomnik, który stoi niedaleko domu rodzinnego, przedstawia twarz Broniewskiego patrzącego na Wisłę.